Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Oglądamy T W A B-a z dnia drugiego, Boże, czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dostaliśmy bardzo dużo ciekawych informacji. Przejdźmy teraz tak. W nowym sezonie, tu mamy trailer. Tak naprawdę widzimy, że dziewiątego zaczy się Give on Live, dziewiątego zaczynamy sezon. E, tu mamy naszą fantastyczną rozpiskę sezonową, co, gdzie, po co i kiedy. Ale to już myślę, że wszyscy widzieliśmy. Chodźmy na ważniejsze rzeczy. Widzimy, jakie bronie pojawią się, jeśli chodzi o aktywność związane z chyba ze strajkami albo w ogóle z Nightfallami, nie? Mamy The Swarm, czyli Machine Gun z jedynki. Mamy Palindroma, Hand Cannon z jedynki, prawdopodobnie będzie to sto czterdzieści, ale jeszcze zobaczymy. I jeszcze do tego dochodzi Automat, Shadow Price. Myślę, że fajnie, kolejne trzy bronie, które no niby wracają z jedynki, ale jednak to jest coś innego, tak? Więc całkiem fajnie. Co tu mam? Nightfall the Order weapons have a chance to drop at the end of the activity depending on your medal, platinum, gold, et cetera and difficulty. Master difficulty will give you to the highest chance at drop of the base version of this weapon. Okay. Adept difficulty weapons have a chance to drop at the end of the Grandmaster Nightfall when they go live later in the season. Drop chance also dependent on your medal. Slay enough champions to hit platinum and you will have a high chance at the adept weapon. No czyli po prostu robimy normalnie Grandmastery. Im więcej czempionów zabijemy, mamy też większą szansę na broń adeptową, tak? Z tych automata, z automatu handcannona i machine guna. Będzie sezonowa broń rytualna, nazywa się Sal Salvager, Salva, Salvager Salvo. Będzie to granatnik na, nie na heavy, tylko na amunicję zieloną. Zobaczmy New Weapon, Weapon Earn. Będziemy mieli na to quest, będziemy mogli wybrać, gdzie to chcemy robić, czy na strajkach, czy na Crucible, czy na Gambicie, więc tak jak było to w poprzednim sezonie. No wygląda fajnie, nie? Moim zdaniem wygląda fajnie, ciekawe jakie będzie miał perki. I po tym jak skończymy to zadanie, odblokujemy zadanie u trzech vendorów, czyli od Zawali, od Strajków, od Shaxa i od Driftera z Gambitu, Shax oczywiście z Crucible'a, na ornamenty do tej broni, odpowiadające oczywiście każdemu z tych, try tych trybów. Teraz mamy same informacje o trialsach, zobaczmy. New Weapon Rewards. Tak, ma, będziemy mieli nowe, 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 nowe rzeczy na trialsach, jeśli chodzi o bronię. Pojawi się, tak jak widzimy na ekranie, Pulse, Hand Cannon i miecz. Miecz będzie solarny, Hand Cannon prawdopodobnie będzie arkowy, z tego co widziałem na trailerach, ale nie jestem pewny. I Pulse. Ciekawe, jaki będzie archetyp Pulsa, tak? Bo ma bardzo podobny, podobną konstrukcję do z tego co obrazka, co tu widzimy, jest bardzo podobny do perfekcyjnej epidemii.
Mm, co jeszcze? E, no, no, no. Także mamy teraz spojrzenie na zupełnie nowe armory, tak? Zupełnie nowe armory. Wyglądają przegenialnie. Tu mamy, widzimy fuzję. Tutaj trzyma tego nowego handcannona, a Warlock do końca nie widzimy, co trzyma. No ale te pancerze wyglądają naprawdę świetnie. Postar postarało się Bungie w tym sezonie. Eee, Each weapon also have adept version, tak jest, to już wszystko wiemy. Tu już nic ciekawego. No to jest o adeptach. No te bronie adeptowe niestety mają ten jeden minus, że fajnie, że mamy tę modyfikację adeptowe i możemy na nie założyć, że na przykład polepsza nam range, poprawia nam stabilność, coś, coś w tym stylu, ale tracimy wtedy tak naprawdę miejsce na zwykły mod w stylu, nie wiem, kolba przeciwwagi, nastawiacz celowania, czy chociażby Icarus Grip, tak? No niestety. Pojawi się też e, nowy duszek. Wygląda naprawdę fajnie. E, to jak to wygląda? Ghost Shell drop chances increases as you win, win, win matches and increase when you hit the three, five i siedem. Win and flawless milestone each week. No to fajnie, czyli ta szansa będzie się zwiększała, tak? Za każdą naszą wygraną, że może ten duszek nam polecieć. Do tego jest nowy Sparrow, też wygląda genialnie moim zdaniem. I statek, czyli to jest w ogóle coś nowego, tego już nie było i też wygląda bardzo fajnie, taki trialsowy. E, but wait, there's more. Tak, to już mamy same bronie jakby sezonowe, z tego co widzimy. Mamy sidearma, mamy snajpereczkę, bazukę, to jest prawdopodobnie karabin fuzyjny. Mamy też łuk i pistolet maszynowy P M. Z tego co widziałem na trailerach, na pierwszą rękę. No to już mówiłem, opowiadałem o tym kiedyś, te bronie wyglądają zupełnie jak by wróciły z Lewiatana. Ta snajperka wygląda jak Samotny Niczym Bóg, tylko z innym skinem. Tu ostatni z Legionu, tu bazuka. Zapomniałem nazwy tak naprawdę, taka, ta wojdowa, Boże, wypadła mi teraz nazwa z głowy. Za chwilę sobie prawdopodobnie przy, przypomnę. Fuzja. Ta fuzja nawet wygląda jak ta szarża tak naprawdę. Ale zobaczmy, zaraz wam powiem, jak się nazywał, nazywała ta bazuka. Bazuka nazywała się Grzechy Przeszłości, Sin in the Past. Fuzja też była, moim zdaniem. Ona też wygląda zupełnie tak samo. No wiadomo, inny kolorek tak naprawdę, nie? Ale fuzja nazywała się... Pa, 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 Zazdrość Imperatora. No jest trochę podobna. Łuku nie było, wiadomo. I P M. P M też teoretycznie był na Lewiatanie, ale czy będzie taki sam, tego nie wiemy. I teraz tak, jest Cult of Eon, czyli coś zmieniamy na egzotyku. The team has some cool plans to shake up the Aeon suite of exotics. Sprawdźmy. Uh, peace, we wanted to learn her info idea. Usually work to work together as a team. Create role-based mechanics that reward you for doing the things. Your role is okay. Create mechanics that reward other players on your fire team when you fulfill your role. Give your fire team invective for each player to take on a different role.
I co, będziemy, będzie jakaś opcja tego, jaką będziemy mieli rolę na tym egzotyku? A nie, moment, tu coś mamy. Have signal monolithic exotic perk to handle we page out armor and give um, mods. A, unique mod socket and mods. Exotic. Zobaczmy, to są Rapid Precision. No, muszę sobie przybliżyć, bo jestem trochę daleko od tego samego, od ekranu. Poprawię sobie też mikrofon, żebyśmy byli tu bliżej. Rapid Precision Hit with a weapon. Temporarily increase your reload speed and weapon swap speed. Czyli trochę coś jak Rapid Hit, ale jednak nie ma tego, nie? Nie ma stabilności, tylko jest jeszcze nie żeby przeładowanie, to tak naprawdę dodaje nam poza przeładowanie, podaje nam też quick draw tak naprawdę, nie? When you stun a champion or defeat a boss, mini boss, your nearby fire team member gain a burst or grenade. Nie, burst of grenade and melee energy. Aeon Cult allies who do not have the Sect of Force role equipped also gain a burst of super energy. Fajnie. I to było sec Sect of Forces, teraz Sect of Insi Insight. Uh, successive precision weapon takedowns have a chance to drop an orb of power or your, for your allies. Ok, czyli będziemy mieli orbę światła za zabijanie precyzyjne. When you use finisher on elite, you generate special ammo for your fire team. When you use a finisher or, or boss or mini boss, you generate heavy ammo for your fire team. Nearby Aeon Bardzo fajnie, czyli za finishery, zamiast tego już nie będzie, bo były takie mody tak naprawdę w Destiny, za robienie finishera, na przykład za połowę ulta dajemy innym kolegom na przykład y, amunicję zieloną, czy tam heavy. Teraz będzie to jakby na tym, to na tym pancerzu, więc bardzo fajnie. I ostatnia Wigoru. Sekt, se, sekta Wigoru. Gain class ability energy and your allies as your allies die. Die. Gain full class ability energy when you resurrect an ally. Okej, czyli takie bardziej na podnoszenie. Ciekawe, czy to będzie działało na trialsach. Gain. When you cast your super, when you cast your super, nearby allies gain a in, in, instant burst of healing. Aeon Cult allies who do not have dostaje overshielda. O kurde, to naprawdę wydaje się całkiem fajne. Patrzymy dalej. Uh, each of the mods have one perk to focus on the user and the perk that grants benefits to their allies. Okej, okej. No czyli tak, im będzie nas więcej, tym lepiej, tak? Z tymi wszystkimi. Teraz tak, Catalyst Comeback. Są content, uh, several exotic weapon catalyst. Catalyst for the following weapon have had their drops.
With Vaulted Condo. Czyli będą dropiły teraz tak. Bad Juju, Izanagi Burden, Sleeper Simulant, Huckleberry, World Line, World, World Line Zero, Polaris Lance, Telesto, Legend of Arcus, Skyburn Oath. Czyli takie katalisty wracają. Fajnie, jak ktoś nie ma. Ja już mam niestety wszystkie, więc mi to tak naprawdę leży. The Catalyst for Whisper of the Worm and Outbreak Perfected are still. Ok, czyli dalej katalisty do Whispera i do Outbreaka nie są dostępne. Będą dodane w przyszłości. Prime Gaming, w tym tak, to wiemy, w tym, w tym miesiącu mamy Graviton Lance, skina do Graviton Lance, Duszka i Sparrowa. Ja już swoje odebrałem. Coś tu jeszcze. Tu już mamy takie typowe, mało ważne rzeczy, czy tam Seale i takie różne, co możemy sobie kupić na stronie Bungie. Co znika, to jest też bardzo ważna informacja, co znika. Yy, znikną Weekly Bounties Strike, Crucible Gambit, Gunsmith i Wrona. Znikają Crucible Tokeny i Crucible Token Giftsy. Memory Fragment of Stasis to też znika, All Crow Bounty znikają i materiały planetarne, Alkan Dust, Glasses, Needless, Surfpite, Seraphite. Okej, czyli tak, no czyli wszystko znika. Jak to komuś to zostanie, będziemy mogli to na spokojnie sobie zamienić w Glimmer. Shallow Data, S D R Console Update. We need to fix this. S D R DDoS Attacker, ok. No miałem podane, że dziewiątego lutego będzie wrzucony patch do pobrania. O szesnastej i o osiemnastej się niby skończy, ok. Now spawn, ok. To są jeszcze małe rzeczy, które po prostu będą to będzie naprawiał ten patch. To spojrzę. Coś tu jest takiego ciekawego. Yy, raczej nie. Nic nie widzę takiego, co by miało coś zmienić. Yy, Storm. Ok. Thunder. Ja, no nie ma nic. To jeszcze wiedzą o kolejnych problemach, tak. Ale mówię, tu już nic wielkiego nie ma. Jeszcze big screen. Mamy jakieś film, filmiki tygodnia. Ale to już mówię, to już nas naprawdę nie interesuje. To strike from a new match made activity. No, tu nam jeszcze Cosmo zapraszam na kolejny sezon. Tak naprawdę nic więcej tutaj nie ma. Dzięki. Kończymy na tym filmie. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do dawania lajków.
Do donatów, jeśli ktoś chce być, wspomóc mój kanał w rozwoju, zapraszam również na Twitcha. Mój nick na Twitchu Kamil. Jest także w opisie na YouTubie. Serdecznie zapraszam. Streamy praktycznie codziennie po godzinie, około godziny osiemnastej do późnego wieczoru. Także dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie i trzymajcie się. I na razie.